Dzień doberek. Witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jestem na parkingu, wiadomo gdzie, przy cmentarzu. Jadę w stronę miejscowości Rowy. I tam jest plaża, więc poszukam tam. To ruszamy. W nocy padało, <clears throat> teraz też popaduje. Od rana taka typowo jesienna pogoda. Ale nie jest zimno. A ciepło wcale. <laughs> Ale spoko. Trzeba się hartować na zimę, bo nie wiadomo, jakie będą warunki atmosferyczne. Zajadę do tych rowów i robimy kawę. Napijemy się kawy. Właśnie jestem w rowach, ale nie widzę, żeby w rowach była woda. Sucho tu jest, chociaż pada deszcz. Jeszcze mam 5 minutek do parkingu. Przy samym morzu, prawie. Przy plaży. Jestem na parkingu. Pisze, że płatny. Ale gdzie tu opłaty robić? Chyba o tej porze to już jest niepłatne. Tu jest wejście. Tu już kiedyś byłem. Stałem w tym samym miejscu. Robimy kawę. No to robimy kawkę. Tak jak zapowiadałem. Pogoda paskudna, ojej wieje. Słyszę tutaj morze, bo niedaleko jest plaża. Ale no, trzeba będzie się trochę ubrać inaczej niż zwykle. No to palimy. No to palimy dziada. Nie nastawiam się, że coś znajdę, chociaż może coś się tam znajdzie. Pochodzę. O, zakręciłem, prawda? Gaz zakręciłem, zakręcony jest, to zapominam o tym. Jak jadę, zakręcam. Coś mówiłem i przestałem mówić. O, Mniejsza z tym. Lecimy dalej. Jak się zaparzy, to się włącza. Kawuśka już się zaparzyła. Wyłączamy. Lejemy. I wiadomo co. W prawo, w prawo. I wiadomo co dalej. Smacznego. Kawusia jest, serniczek jest. No i to jest to. Napiję się kawki i lecę na plażę. Chociaż duży wiatr jest, muszę się ubrać. Bardzo mocno wieje. Idę już na plażę. Jak coś znajdę, to się włączę. Na razie nic nie znalazłem. Bardzo mocno wieje. Takie coś tylko znalazłem. Idę w tamtą stronę. Bardzo mocno wieje. Uwaga! Północny wiatr. Idę do schody. Schowam się. Tam jakiś chyba samobójca rozebrał się. Kilka fotek i się chyba będzie ubierał. <laughs> Co to ludzie nie zrobią dla filmów na YouTube, czy tam gdzie. Monety nie znalazłem, ale coś takiego. A to jest, może i to moneta. Holiday Road. A, w hotelu. Dobra i to. Woda się wdziera na schody, także nie jest fajnie. Zalane wszystko. Widzicie to? Schody w wodzie. <laughs> Idę tam. Patrzcie, jaki żywioł, ale po oczach daje. Zobaczcie, jakie fale. Cówka. I wracam plażą. Nic nie znalazłem. Jeden grosz znalazłem i w sumie trzy rzeczy.
Jakiś żeton. 1 grosz i to holiday, coś tam. No tutaj jest spokój fajny, ale zobacz, jaka woda wzburzona. Woda z rzeki nie wpłynie, bo ją w głąb lądu wciska. Tak zwana cofka chyba się to nazywa. Przejdę przez cały rów. To jest właśnie ten rów z wodą, rowy z wodą. Te kutry to chyba z lat 50. są. Pamiętam, w wojsku takie były i dalej są. Tu przynajmniej łba nie urywa. Pal licho. Te drobiaki. Ale kurde. Dawno tak nie wiało. Rowy, rowy. Pogadałem se z rybakami, z wędkarzami w porcie. Cienizna. Co drugi na sprzedaż kuter. Opuszczam rowy i jadę do miejscowości Dębina. To jest 5 km od rowów. Tam mi się bardziej podoba. Ja w zeszłym roku tam byłem i tutaj mi jakoś nie pasuje nockę spędzać. Wolę tam. No to widzimy się na miejscu. Oczywiście też odwiedzę plażę, chociaż w zeszłym roku mało jej było, w tym roku może być jeszcze mniej. Miejscowość Dębina. Stoję na takim parkingu, a tam słychać morze za tymi drzewami. Trochę słaby internet, ale nie szkodzi. To jest taka pioseczka bardziej, nie wiem ile tu ludzi mieszka, ale porozrzucana bardzo. No to robimy zupę borowikową. Składniki mam, resztę też mam. I no muszę jeszcze zobaczyć w internecie, jak ją robić, <laughs> bo nigdy nie robiłem. Jest cebulka, jest marchewka. Marchewkę skroję w kostkę, wrzucę do wody, niech się zrobi, podgotuję. Prawdziwki pokroję w kostkę i zesmażę razem z cebulką, a potem dodam to wszystko razem do wody z tym marchewką i dodam jeszcze tej śmietanki. No, to lecimy.
Kroimy prawdziweczki. Najpierw trzeba popatrzeć, czy nie ma dziś jakichś leśnych dodatków w postaci igieł. W lodówce była całą jedną noc, także nic się nie stało. Potem to wrzucę z cebulką i podsmażę. No. Jest tych prawdziwków. Będzie gęsta zupka. Miały być ziemniaki, ale postanowiłem dać makaron. Też może być. To zależy, jak to chce. No. Tyle tego, tu już mam trochę. I wszystko skroję. Marchewka, cebulka i borowiczki są gotowe. Zaczynamy proces gotowania. Borowiki i cebulkę odsmażę. Tu się gotuje woda. Potem marchewkę wrzucę razem z tym, jak to się usmaży, udusi i będę gotował, aż się marchewka ugotuje. No. Boróweczki już, ale pachnie fajnie. Przedtem tak jakoś nie czułem, teraz czuję. No. Jeszcze trochę i będzie ok. Borowiczki gotowe. Wrzucam do zupy i do wody. Do dużego garnka. No. I to się będzie gotowało, aż marchewka będzie miękka w bulioniku. No, a potem dodam wstążeczki, żeby zagęścić. Właśnie dodałem makaronik. Jak się ugotuje, będzie już dobre. Dodam śmietanki i będzie jedzonko. Zupka już <clears throat> gotowa. Teraz tylko wleję śmietanki. No.
Dodałem pietruszki. I tak to oto wygląda zupka. Smacznego. Ach, jeszcze muszę nalać. <laughs> I zupka gotowa. Lejemy. Lubię gęste zupki. Najlepiej jakby łyżka stanęła. To jest wtedy treściwa zupa. No. Smacznego. Po obfitym obiadku trzeba te kalorie spalić. Więc idziemy na plażę, ale tam wieje mocno. Stoję tam na parkingu, ale tu też jest parking przy samym wejściu. To i to ja chyba przez wiatr przestawił. I teraz wchodzimy w dżunglę. On jest bezpłatny. Bo tu stałem, tylko tutaj nie ma w ogóle internetu. Także idziemy. Zobaczcie, jak Bałtyk, jaki Bałtyk szalony. Malutko plaży coś zostało. Tam jest wejście, idę tam. Ale te potężne drzewa kiedyś runą. Piękne tu morze. No, tu jakaś kapliczka jest. Schodzę na plażę. Mała plaża jest, wąska dosyć. Mam dwa ziko. Już poleżało sobie trochę. <laughs> Dobrze jest, się zaczyna. Dopiero co zacząłem. Taki mały wędkarski ołowiks. Zobaczcie, jakie skarpy, jakie klify. <laughs> 5 ziko! Kurde! Dobrze jest. Haha! Lecimy. Złotóweczka! Ale może szaleje. Patrzcie! Dwa ziko. Ale tu poleżały. <laughs> Na wierzchu. Lecimy. Jest następne dwa ziko. Poleżało, ale się wycierał. Słona woda robi swoje. Ale morze wzburzone. Szalone. A z pół kilometra fale już się robią w głąb.
Jaki piękny kolczyk. To jest jakiś twarz czy coś? Haha. Chyba srebrny, jak się nie wydaje. Chociaż nie wiem. Potem przeszukam go. Jakaś trupia czaszka czy coś. Koniec! Łeb urywa! Haha. Półtorej godzinki starczy. Może w lesie mniej tak będzie wiało. Zobaczcie, jakie ładne drzewo. Jaki system korzeniowy. Ha! Tylko nie uważaj. Ostatnie fotki. Szok. Łeb urywa. Ha, ha. Jestem w miejscowości Poddąbie. To taka wioseczka raczej, ale w lesie. Stoję tutaj na takim parkingu. O, świateł zapomniałem zgasić. Jak zwykle. No, ubieram się i idę na plażę. Jestem tu w miejscowości Dębina. Zaraz będę jechał do miejscowości Poddębie. Poddębie, dobrze mówię. Tutaj jest gdzieś parking przy lasku i tu jest wejście na plażę. Także ruszam do tej miejscowości i za chwilę się włączę. Jest blisko 5 km. Skrótem. Przechodzę przez dżunglę. Wejście zaraz jest tam, gdzie stoję. Nie wiem jak daleko, ale słychać może. Wieje, wieje. Dobrze. O, ludziska wracają. Widzimy się na plaży. Wejście numer 10. O, tu musi być niezły klif. Dobra. Patrzcie, jak podmywa. Nie tyle podmywa, co wiatr swoje robi. Erozja. Widzimy się na plaży. Jestem na plaży. Bałtyk szaleje, a tu jest zatopiony las. <laughs> Jakoś tak pisało przynajmniej. Mocno nie wieje. No to zaczynamy. Jak coś znajdę, to się włączę. Dobrze się zaczyna. Jest Ziko. Co dla niektórych złotówka. Ale to jest gwara poszukiwaczy Ziko.
Jest waziko. Dobrze jest. Lecimy dalej. 20 groszy. Na razie idzie przy końcu plaży. Potem będę wracał się środkiem do roboty. Ziko, złotóweczka. Ale mało jest sygnałów. Dużo śmieci jest na wierzchu. Nie wiem, czy to będzie widać. Prawie stoi w miejscu. Czyżby go na linie trzymali? A tu podobno jest zatopiony jakiś statek, okręt czy coś duński. I tu są tablice, nie, żeby nie kąpać się, bo grozi kalectwem. Cuda nie widzę. Dwa ziko. Sprawdzę jeszcze tutaj, czy gdzie nie ma. Bo ludzie siadają na tych konarach. I czasami coś im wypadnie. 10 groszy znalazłem. Mało sygnałów jest. Hehe. Tu jest wyjście, teraz idę tam. Takie małe coś znalazłem. Coś tam pisze. Zobaczymy później. Taki chyba srebrny but damski. Potem go obejrzę, przeczyszczę go. No. Ładna rzecz. Lecimy. Następna biżuteria jakaś. Zobaczymy potem, czy coś tu jest. Nawet ciężkie. Lecimy. Jest złotówka, ale już poleżała. Lecimy. Koniec plaży. Wraca. Tam muszę, tam gdzie te ludzie. Ziko, nogą wykopałem. <laughs> Lecimy. Tu była złotóweczka, tu 20 groszy jeszcze znalazłem, a tu jeszcze jest jakaś moneta. Czuję, że 2 złote. A jasne. 2 ziko. 3,20. Ale już coś go żre. Sprawdzę jeszcze, czy coś nie ma. Bo jeszcze jest albo złotówka, albo 50 groszy.
20 znowu. Hehe, czwarta moneta. Jest coś tu jeszcze? A, to te 2 złote moje. Już myślałem, że znowu dwójka. Wszystko. Lecimy. Koniec. Teraz trzeba po tych schodach wejść do góry. Ładny klif. Dobra. Idę do mojego rydwana i zrobimy podsumowanie. Czas na podsumowanie tego odcinka. Tak jak już zawsze mówiłem i mówię, jeżdżę po takich miejscowościach mniej znanych lub w ogóle nieznanych, jeśli da się wjechać, ale które leżą blisko morza. No i tam będę pokazywał i szukał. Teraz jestem w miejscowości Poddębie i dzisiaj jadę, jeszcze nie wiem dokładnie gdzie, ale wyjeżdżam stąd w inne miejsce. No i pokażę wam, co znalazłem w tych w sumie trzech, bo to były rowy i to właśnie Poddębie i Dąbie, czy coś takiego. Pokażę wam. W sumie 10, 20, 23 niecałe złotych. Takie różne pierdółki. I biżuteria. Jakiś but. Może od tej księżniczki. Tu mam od kolczyk. Jakaś trupia czaszka, cycuś. Takie malutkie pierdółki, gwiazdecka. To w rowach znalazłem i to też jakiś hotel, holiday, coś tam. Nie wiem, do czego to służy. W każdym bądź razie coś tam się znalazło, ale jest czas sztormów i te plaże są W kiepskim stanie. W tym ostatnim, to co teraz byłem, to tam jest niby też <coughs> las podtopiony, czy coś takiego, jakiś nowy, czy coś, źródełko. No i szłem, szłem i do końca doszłem. Koniec plaży, więc zawróciłem się. Dalej jadę w stronę zachodu i tak jak już mówię, co więcej, pogoda na razie ładna, ale wieje mocno, ale to nie szkodzi. Ważne, że jest ładowanie i jako takie samopoczucie. To by było wszystko na temat tego odcinka. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny i wiadomo co, kciuki do góry i lecimy dalej.